Nie ma chyba osoby, która nie słyszała ostrzeżeń o wzrostach cen energii elektrycznej w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Takie komunikaty docierały do wszystkich pod koniec zeszłego roku i jeszcze zintensyfikowały się na początku tego. Żeby choć minimalnie odciążyć między innymi najuboższe gospodarstwa domowe, Sejm i Senat uchwaliły ustawę o bonie energetycznym i dodatkowych odciążeniach finansowych. Kto, kiedy i ile może dostać, dowiesz się w poniższym filmie. Dla tych, którzy jednak nie wytrzymają do końca tego jakże długiego filmu, wspomnę, że każda nowa subskrypcja pozwala kanałowi dotrzeć do większej liczby odbiorców. Jednocześnie dziękuję tym ponad pięciuset osobom, które już zasubskrybowały kanał. Gdyby w tle było dodatkowo słuchać hałasy, to przepraszam, po prostu od kilku godzin mój sąsiad prowadzi prace budowlane. A teraz bez zbędnej zwłoki przejdźmy do clou dzisiejszego odcinka, czyli między innymi tego, kto, ile i kiedy może otrzymać w ramach bonu energetycznego. Zacznijmy jednak od tego, czym jest bon energetyczny. Bon energetyczny powstał z myślą o poprawie sytuacji finansowej, szczególnie najbiedniejszych gospodarstw domowych w Polsce. Jest swoistą odpowiedzią na nadchodzące podwyżki cen energii elektrycznej oraz części dodatkowych kosztów wchodzących w skład rachunku za prąd. Nie wiesz, o jakich dodatkowych kosztach rachunku mówię? W takim razie koniecznie przeczytaj artykuł na blogu pod tytułem Jak czytać rachunek za prąd albo obejrzyj film o tym samym tytule. Jeśli pamiętasz, to w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oraz w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mieliśmy do czynienia z zamrożeniem cen prądu na poziomie z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Na mocy tak zwanej tarczy solidarnościowej władze podjęły decyzję o odgórnym limicie cen prądu. Niestety preferencje te dobiegły końca i pojawiła się obawa o wysokość nowych cen. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Ministerstwo Klimatu i Środowiska przygotowało projekt ustawy o wsparciu finansowym rekompensującym wzrost cen prądu. Ustawa znalazła poparcie w Sejmie i Senacie R P i już niedługo jej wytyczne wejdą w życie. Dla kogo przeznaczony jest bon energetyczny? Jak już wcześniej wspomniałam, głównymi beneficjentami bonu energetycznego są najuboższe rodziny w Polsce. Według szacunków Ministerstwa Klimatu i Środowiska dofinansowanie obejmie około trzy i pół miliona gospodarstw domowych. Kto w praktyce będzie mógł skorzystać z bonu? Kluczowe są dochody oraz liczba członków gospodarstwa domowego. Limity dochodowe są następujące: dwa i pół tysiąca złotych dla gospodarstw jednoosobowych oraz tysiąc siedemset złotych dla gospodarstw wieloosobowych.
Co istotne, powyżej tych limitów dochodowych bon dalej będzie przyznawany, jednak w zmniejszonej wartości. Będzie tu obowiązywała zasada złotówka za złotówkę. Minimalna kwota bonu jest ustalona na dwadzieścia złotych. Czas teraz na bodaj najważniejsze dla wielu pytanie dzisiejszego odcinka. Ile można otrzymać w ramach bonu energetycznego? Widełki kwotowe wynoszą od trzystu złotych do tysiąca dwustu złotych. Gospodarstwa domowe nie ogrzewające domu energią elektryczną mogą otrzymać odpowiednio trzysta złotych dla gospodarstw jednoosobowych, czterysta złotych dla gospodarstw dwu- i trzyosobowych, pięćset dla cztero- i pięcioosobowych oraz sześćset dla gospodarstw złożonych z sześciu lub więcej osób. Wyższe kwoty zapomóg będą przysługiwały z kolei tym gospodarstwom domowym, które używają energii elektrycznej do ogrzewania nieruchomości. To, czy dane gospodarstwo otrzyma podwyższone kwoty bonu energetycznego, będzie uzależnione od wpisu lub zgłoszenia do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków. Odpowiednio przysługują następujące kwoty: sześćset złotych dla gospodarstwa jednoosobowego, osiemset dla dwu- i trzyosobowego, tysiąc dla cztero- oraz pięcioosobowego i tysiąc dwieście złotych dla gospodarstwa złożonego z sześciu i więcej osób. Jak i kiedy dopełnić formalności? Bez złożenia odpowiedniego wniosku w terminie osoby zainteresowane nie otrzymają bonu. Wnioski należy składać do wójta, burmistrza lub prezydenta miasta w zależności od miejsca zamieszkania w terminie od pierwszego sierpnia do trzydziestego września. Złożenie wniosku po terminie skutkować będzie jego odrzuceniem. Następnie w terminie do sześćdziesięciu dni wniosek musi zostać rozpatrzony przez lokalne władze. Oznacza to, że beneficjenci otrzymają bon energetyczny jeszcze w tym roku lub ostatecznie na początku przyszłego. Wniosek do wypełnienia będzie znajdował się na stronie gminy lub miasta, a jego złożenie będzie możliwe w wersji papierowej i elektronicznej. Wersję papierową z własnoręcznym podpisem będzie można złożyć bezpośrednio w urzędzie właściwym ze względu na miejsce zamieszkania lub nadać listownie. Do złożenia dokumentu w wersji elektronicznej niezbędne jest posiadanie podpisu kwalifikowanego lub podpisu zaufanego. Istnieje też możliwość wydrukowania dokumentu, podpisania go, następnie przesłania skanu. Prawdopodobnie możliwe będzie również złożenie deklaracji za pomocą aplikacji mObywatel. We wniosku należy oprócz danych kontaktowych podać również dane dotyczące dochodów oraz informacje niezbędne do weryfikacji i dotyczy to każdego członka gospodarstwa domowego. Informacje o źródle ogrzewania w gospodarstwie domowym, numer rachunku bankowego wraz z danymi właściciela oraz oświadczenie o zgodności powyższych informacji z prawdą.
Nie tylko bonem energetycznym człowiek żyje, więc co jeszcze czeka nas w kontekście cen energii elektrycznej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Bon energetyczny to nie jedyna zmiana w kontekście opłat za prąd. Zgodnie z decyzjami Sejmu i Senatu ustalona zostanie również maksymalna cena energii elektrycznej oraz zawieszenie pobierania opłaty mocowej dla gospodarstw domowych w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Maksymalna cena energii elektrycznej na drugą połowę dwa tysiące dwudziestego czwartego roku została ustalona na poziomie netto pięćset złotych za megawattogodzinę dla gospodarstw domowych oraz sześćset dziewięćdziesiąt trzy złote za megawattogodzinę dla małych i średnich przedsiębiorstw, jednostek samorządowych oraz podmiotów użyteczności publicznej. I odpowiada to cenie zero przecinek sześćdziesiąt jeden złotych za kilowatogodzinę brutto dla pierwszej grupy odbiorców. Przypomnę tylko, że w pierwszej połowie roku cena maksymalna dla odbiorców indywidualnych, nie przekraczających założonego limitu zużycia, wynosiła czterysta dwanaście złotych netto za megawattogodzinę. Oznacza to wzrost cen energii elektrycznej w drugiej połowie roku o ponad dwadzieścia jeden procent. I mimo wszystko jest to mniej niż cena energii elektrycznej zatwierdzona przez U R E na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, która wynosiła siedemset dwadzieścia trzy złote za megawattogodzinę. Dodatkowo przedsiębiorstwa energetyczne zobowiązane zostały do przedłożenia zmiany taryf do prezesa U R E na okres co najmniej do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ma to na celu obniżenie cen energii elektrycznej dla gospodarstw domowych. Nie ma jednak róży bez kolców. Niższe ceny energii elektrycznej oznaczają straty dla sprzedawców prądu. Dlatego za wspomniane ceny maksymalnej otrzymają oni rekompensaty. Od kogo? Oczywiście od rządu. A że rząd nie ma własnych pieniędzy, to zapłacimy tak naprawdę my wszyscy z naszych podatków. Ostatnie lata przyzwyczaiły nas do wielu zwrotów akcji na rynku energii elektrycznej, szczególnie w kontekście jej cen. Częściowo odpowiadają za to zmiany w mocach wytwórczych oraz odgórne opłaty nakładane szczególnie na prąd wytwarzany z nieekologicznych źródeł. Mylą się jednak ci, którzy za wszelkie niekorzystne zmiany i podwyżki cen prądu winią O Z E. Przykładowo na wiosnę tego roku Portugalia mogła się poszczycić najtańszym prądem w Europie, który pochodził w ponad dziewięćdziesięciu procentach z O Z E. Winnymi takiemu stanowi rzeczy są zaniedbania systemowe, brak perspektywicznego myślenia w kontekście energetyki kraju i niewłaściwe lokowanie pieniędzy przeznaczonych na transformację energetyczną. Wszelkie subskrypcje, łapki w górę i komentarze będą mile widziane. Do zobaczenia w kolejnym materiale.